Zarząd Powiatu Puławskiego rozstrzygnął konkurs, na który Urząd Miasta zbiera oferty. Mowa o wsparciu zadań z zakresu kultury. Łącznie starostwo przeznaczy na imprezy sześćdziesiąt tysięcy złotych. Największą kwotę, dziesięć tysięcy, otrzyma Lubelska Akademia Muzyki Dawnej. Środki zostaną przeznaczone na organizację dorocznego koncertu świątecznego z udziałem solistów chóru i orkiestry symfonicznej. sześć tysięcy otrzyma Światowy Związek Żołnierzy Armii Krajowej na wydarzenie zatytułowane Nieznane losy Polaków na Powiślu. Kulturę ludową reprezentują koła gospodyń wiejskich organizujące powitanie lata czy piknik z sianem i kosą. Nie zabraknie także imprez, które już na stałe wpisały się w kulturalny kalendarz powiatu, takich jak Festiwal imienia Wincentego i Franciszka Lesslów, Jazznowiec Festiwal czy Dzień Papieski. Szczegółowa lista wraz z kwotami przeznaczonymi na wsparcie wybranych zadań znajduje się na stronie internetowej Starostwa Powiatowego w Puławach.
Go G S M. Skup, sprzedaż i zamiana telefonów komórkowych. Naprawa telefonów i tabletów. Szeroki wybór akcesoriów. Montaż szkieł hartowanych oraz folii ochronnych na ekrany. Konkurencyjne ceny. Go G S M, ulica Generała Fieldorfa Nila dwa, Galeria Nowa oraz Premium Mobile, Galeria Zielona, na parterze obok ruchomych schodów.